Cześć, tu Artur z grupy ZIBI. Witam Was serdecznie z mojego Balconeiro. Zapraszam Was w podróż do przeszłości, mianowicie pokażę Wam dzisiaj najbardziej popularnego G-Shocka w Polsce, najbardziej popularnego G-Shocka w Europie, najbardziej popularnego G-Shocka na świecie, czyli serię GA-100. Otwierając to od modeli bardzo podstawowych trzech pierwszych wersji kolorystycznych. W tej chwili w moim ręku wersja GA-100 1A4 z akcentami w kolorze czerwonym. Za moment jeszcze dwie kolejne wersje. Jak to się stało, że ten zegarek stał się najbardziej popularnym G-Shockiem? Przede wszystkim ma on połączenie modułu wskazówkowego i cyfrowego. Przed tym zegarkiem bestsellerem była seria 6900, która była tylko i wyłącznie cyfrowa, to znaczy były tylko wyświetlacze. 12 lat temu, a dokładniej w 2008 roku, kiedy ten zegarek miał premierę, okazało się, że jest potrzeba na to, żeby G-Shock zaczął mieć wskazówki, ponieważ wszystkie inne marki wskazówkowe sprzedawały się po prostu znacznie lepiej i klienci odchodzili od G-Shocka na poczet zegarków ze wskazówkami. I tak oto wymyślono GA-100. Biorąc pod uwagę, że to jest setka, jest to dokładnie pierwsza wersja tego zegarka. Co mamy tutaj na tarczy? Przede wszystkim mamy cztery okienka wyświetlacza cyfrowego. Górne wskazują jakieś obliczenia czy funkcje, które mogą być uruchomione. Dolne są wspierające, pokazują nam godzinę, czas, datę lub inne ustawienia zegarka, te ustawienia funkcyjne. Jeśli chodzi o funkcję, no to mamy tutaj godzinę z datą 4:28, czyli 28 kwietnia. Po prawej stronie też nazwa dnia tygodnia w wersji skróconej w języku angielskim. Oprócz tego mamy też stoper, mamy też timer, czyli odliczanie czasu wstecz, mamy też czas światowy, mamy również alarm i tutaj ten alarm jest z funkcją drzemki i tyle z funkcji, czyli funkcje bardzo podstawowe, to co zawsze występuje w każdym z G-Shocków, żadnych kompasów, żadnych wysokościomierzy. Mamy też podświetlenie. No i jeśli chodzi o podświetlenie, to jest tak naprawdę jedyna wada zegarka, którą się dopatrzyłem, ponieważ podświetlenie to jest pojedyncza dioda LED, która jest tutaj, widać ją na godzinie 6. Nie dość, że ona jest pomarańczowa, to jeszcze szczerze nie daje za dużo światła. Co prawda w kompletnej ciemności widać wskazówki, ze wskazówek można odczytać godzinę, ale nie jest to, co byśmy w roku 2020 oczekiwali od takiego zegarka jak G-Shock. No ale nie narzekajmy, to jest moduł z 2008 roku, na tamte czasy to naprawdę była wysokiej jakości dobra technologia. GA-100 to seria, która trochę prześmiewczo przez niektórych nazywana jest kosą. Ja próbowałem dotrzeć, skąd ten nick. Okazało się, że to jest Z ankiety, którą stworzyłem, okazało się, że jest to prześmiewcza nazwa dla tego zegarka. Nazywany jest kosą pewnie dlatego, że sprzedaje się zdecydowanie najlepiej i bardzo dużo osób go ma, więc można powiedzieć, że w jakiś sposób wykasza rynek. Z drugiej strony nie oferuje zbyt wielu funkcji. No tak jak mówiłem i pokazywałem wam, on ma funkcje podstawowe. To jest G-Shock. On powinien wytrzymać każdą naszą przygodę. Jest odporny na upadki, na wstrząsy, na jakieś zadrapania czy uderzenia. Ma też 200 metrów wodoszczelności, czyli możemy w nim pływać, kąpać się, nie wiem, wskakiwać do basenu. No nie ma kompasu, no ale dzięki temu, że tych funkcji nie ma tak dużo, to jego cena jest naprawdę bardzo atrakcyjna. Cenę możecie sobie sprawdzić na stronie timetrend.pl lub u innych autoryzowanych partnerów grupy ZIBI, czy to stacjonarnie, czy na ich stronach internetowych. No naprawdę to jest zegarek za kilka stówek, więc też nie oczekujmy, że spełni nasze wszystkie wymagania. W tym modelu w wersji 1A4 mamy wyświetlacz pozytywny, to znaczy czarne napisy na białym wyświetlaczu, na tarczy dwie wskazówki do pokazywania godziny i jedna wskazówka pomiarowa. Co ciekawe, zegarek ma funkcję anti-magnetic, to znaczy, że jest odporny na działania magnetyczne i tych wskazówek nie można magnesem ściągnąć. Dwie pozostałe wersje kolorystyczne, czyli wersja 1A2, czarna z niebieskim. I ta wersja, jak widzicie, jest znacznie ciemniejsza. Przede wszystkim przez to, że wyświetlacz jest w tak zwanym negatywie, to znaczy są białe napisy na czarnym tle. Na czarnym tle uzupełnione jest to kolorystyką granatową. Całość zamknięta w dokładnie tej samej kopercie, na tym samym module. Obsługuje się go dokładnie tak samo. Tutaj te akcenty niebieskie są jeszcze u dołu. W wersji czerwonej przyciski również są w kolorze czerwonym, w wersji niebieskiej przyciski są koloru czarnego. Także tutaj też taka różnica, jeśli chodzi o kolorystykę. I wersja numer 3, ta zdecydowanie najbardziej popularna na rynku od wielu, wielu, wielu lat. Żaden inny G-Shock nie może go przebić pod kątem sprzedaży, czyli wersja GA-100-1A1, czarno-czarna, tak naprawdę jedyne co jest białe w tym zegarku to wskazówki po to, żeby tą godzinę zawsze można było odczytać. No jest bardzo wielu fanów koloru czarnego i osób, które ubierają się cały czas na czarno, więc ten zegarek zdecydowanie do nich bardzo dobrze pasuje. Dzięki temu, że wskazówki są białe, no to fajnie się odznaczają, godzinę dobrze widać. Tutaj no wszystkie elementy czarne oczywiście oprócz dekla i zapięcia, Łącznie przyciski, ale nawet napisy tutaj na górze, taki tutaj napis G-SHOCK jest w kolorze czarnym, w innych wersjach kolorystycznych, jak widzicie, jest wersja biała. To jest absolutny bestseller, znajdziecie go praktycznie w każdym sklepie. Dobre wersje kolorystyczne, tak naprawdę wystarczy stwierdzić, czy wolicie cały czarny, czy lubicie niebieski i chcecie czarny z niebieskim, czy może wyświetlacz pozytywny i kolor czerwony. I ten zegarek warto sobie obejrzeć, przymierzyć i kupić, no bo jest to swego rodzaju klasyk. No tak jak mówię, no od 12 lat niepokonany bestseller i myślę, że gdy kiedyś jakiś inny model go zastąpi, to dużo czasu upłynie, zanim ten nowy model zacznie się sprzedawać lepiej niż ta GA-100. Jak ten zegarek wygląda na łapie, pokażę Wam. Mierzę najpierw wersję czarną. Co jest fajne i co ja bardzo lubię w tym zegarku, to to, że to jest duży zegarek, ponad 5 cm średnicy i 5 cm wysokości. Natomiast ja, mimo tego, że mam rękę szczupłą, on nie wygląda na niej źle, opina mi cały nadgarstek, ale nigdzie bezczelnie nie wystaje, o nic nie haczy, prezentuje się całkiem dobrze. Jak wygląda wersja niebieska? To jest zdecydowanie moja ulubiona wersja kolorystyczna. Przez to, że ja lubię niebieski, często się ubieram gdzieś tam na niebiesko. No naprawdę wygląda fenomenalnie, szczególnie taką wieczorną porą, czy nawet do jakiegoś ciemnego stroju wieczorowego, jakiejś marynarki nie wygląda to najgorzej, choć pewnie wielu się ze mną nie zgodzi. I ostatnia wersja z kolorem czerwonym. Tutaj, jak mówiłem wcześniej, wyświetlacz pozytywny, zegarek z kolorem czerwonym, no też się dość mocno odznaczający dzięki tym czerwonym akcentom na ręku, ale też ta biel fajnie wypełnia, sprawia, że zegarek jest widoczny z bardzo dużych odległości i na pewno każdy go zauważy. I jeszcze raz przed Wami na koniec trzy najlepiej sprzedające się zegarki G-SHOCK w Polsce, trzy najlepiej sprzedające się zegarki G-SHOCK w Europie. Dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, która wersja kolorystyczna podoba się Wam najbardziej. Napiszcie w komentarzu, dlaczego jeszcze uważacie, że ten zegarek nazywamy kosą. Napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że taki zegarek może pasować do stroju wieczorowego, marynarki, czy nawet garniaka. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii. Za chwilę zobaczycie dwa linki do filmików, w których pokazuję, jak w tym zegarku zmieniać ustawienia podstawowe, pokazuję, jak zmienić czas z zimowego na letni i odwrotnie. Póki co dziękuję Wam serdecznie, zapraszam Was na timetrend.pl.
Wpiszcie sobie GA-100, poznajcie te trzy modele i inne wersje kolorystyczne tego niezwykle udanego G-Shocka. Zapraszam Was też na zibi.pl/G-Shock, tam znajdziecie listę autoryzowanych punktów sprzedaży. Wyszukajcie ten najbliższy Wam, na pewno tego G-Shocka tam znajdziecie. Warto przymierzyć. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie, hej.